Drabinka, drabinka.
O, już. Już Paweł narąbał, drodzy teraz ty.
Zełba! Andrzej, jedź na pojazdka, To porobię lewą ręką.
Bez siekiery.
Bez siekiery, głową.
To jest ma fioletowe.
No się powiedz kiedy zawał.
Co? Kiedy zawał?
Migotanie przedsionek kiedy będzie.
Jeszcze wyzyndaj.
Tam to jedzie bezpłatnie. I drugi mały w plecach. Myślenie dopiero zmiana.
Właśnie, bo worek
Ciekawe co wyrzuci. Paweł, ciekawe co pan wyrzuci.
O kurwa. Nie wiem. Fiolkę żywicy.
Dobra.
Balu.
Obracamy.
Obracamy. Obracamy, Paweł, wstań.
To już można złamać.
Trzeba obróć, ale nie, no co ty, obróć. Obróć, obróć, kurwa.
Tak pójdzie,
Stań
Ej, czekaj, droździe. Weź sobie już.
Weź obróć, kurwa.
Podnieś.
Właśnie, o.
Masz pięć.
Zełba!
Weź obróć.
Na końcu to jest wózkowy.
Gdzie ten na końcu, kurwa, wózkowy, co on? Chodź, Borsiaka zaniesiemy.
Kurwa, zaraz wypierdolicie takie.
O,
Kurwa, rzuca się.
Rzuca się.
Obochem ją!
Kurwa, to
Trzeba by na środek.
Drzewa na 2 miesiące.
Krzyż wyszedł!
I tyle tu będziemy siedzieć.
Kurwa, na chuj. Nie. Co tu świniaka będziecie spadli? Kurwa.
Weź jeszcze z tej strony tak przełóż.
Kaganiec.
To ile ona lecienia zdjęła?
Kurwa, nie.
Okazyjnie zdjęła.
Weź połóż na tam, przyjdzie po niego.
Łańcuch o dwa oczka spuściła.
<clears throat> Połóż na stole, na bufecie. Czemu dziewczyny tak daleko?
Może w ognisku ten pies.
Wstydzą się.